Adrian, wystąpiłeś dzisiaj w spotkaniu ze Zniczem Pruszków, w spotkaniu zremisowanym 0-0. Poprosimy Ciebie o Twoje podsumowanie tego spotkania.
Tak, zagrałem dzisiaj 90 minut. Wydaje mi się, że dzisiaj to lepiej wyglądało piłkarsko i fizycznie niż sparing wcześniej. Mnie osobiście cieszy fakt, że cała drużyna zagrała na zero z tyłu. Znicz dzisiaj nie postawił jakichś wielkich warunków, może poza jedną sytuacją w pierwszej połowie. W drugiej połowie chyba byli jakieś bez sytuacji. Poza stałymi fragmentami gry my mogliśmy się pokusić chociaż o jedną bramkę, żeby strzelić. No nie udało się, jest 0-0.
No właśnie, wspomniałeś o tym, że zagraliście na 0 z tyłu. Ta gra w linii defensywnej wyglądała dzisiaj bardzo dobrze.
Tak, no z Danielem myślę, że gramy jakiś już czas. Jeszcze do tego jest Błażej Radler, Błażej Cyfert. Jest ta defensywa w miarę teraz poukładana, ale cały czas rywalizujemy o pierwszy skład, więc dzisiejszy wynik niczego nie oznacza.
Wystąpiłeś dzisiaj 90 minut, większość zawodników wystąpiła właśnie w pełnym wymiarze czasowym. Jak wasza forma po obozie?
Wiadomo, że po obozie było ciężko. Dostaliśmy teraz jeden dzień wolnego po tych 10 dniach obozu. Wiadomo, że ta świeżość przychodzi powoli, ale jeszcze zostały 3 tygodnie, więc jeszcze trochę pracy jest.
Adrian, musimy się jeszcze zapytać o twoje zdrowie, bo wiemy, że kilkanaście dni temu narzekałeś na lekki uraz. Jak to wszystko teraz wygląda?
Tak, narzekałem, ale to był lekki uraz, dokuczał mi przewodziciel, tam było lekkie zapalenie. Dostałem 2 zastrzyki i na dzień dzisiejszy jestem gotowy na 100%. Mam nadzieję, że tak będzie cały czas i w sezonie też będzie dopisywało mi zdrowie.